A ja Was witam, moje skarby. U mnie jest na przemian. Raz jest gorąco, raz jest chłodno. Dzisiaj znowu jest chłodnie, jesiennie. Wczoraj był upał i tak sobie na przemian. A dzisiaj to ja chciałam podziękować Wam ponownie, bo cały czas mi piszecie takie cudowne słowa. Tyle komplementów. Tak samo tutaj na żywo otrzymuję od nowych osób, które dosłownie przychodzą do mnie. Jak widzą, że jestem jakaś tam nowa twarz, przyglądają mi się, po prostu tak się patrzą we mnie jak w telewizor. Zaraz kto ja, co ja i tak dalej. No i oczywiście komplement. Ja nigdy w życiu się nie spotkałam, nigdy, kochani, wcześniej, że tak prosto z lotu na dzień dobry ktoś mówi mi takie piękne rzeczy. Dzisiaj nawet na Facebooku napisałam takie lekkie swoje wspomnienie, rozrzewnienie, jak to kiedyś nie lubiałam się, nie kochałam się, nie akceptowałam siebie. Przeszkadzały mi moje różne części ciała. Kochani, dziś mi nic nie przeszkadza. Dzisiaj kocham tą Bożenę z całego serca. Dzisiaj ją podziwiam, bo jest mega, <laughs> bo doszła sobie gdzieś już, jakąś część drogi pokonała. Przede wszystkim strach pokonałam, wstyd, takie kompleksy. Zaczęłam się dowartościowywać. Wiem, że jestem wartościowa, wiem, że jestem kochana. Poczekamy chwilkę. Wiem, że jestem kochana. Jestem tulona. No, zresztą nie kłamię, bo jeżeli ktoś jest wspólnym znajomym na moim Facebooku, no to czytacie jeden drugiego, można sobie przeczytać wpisy. Moje życie się zmieniło i często też ja żartuję, tutaj mówię, co ty robisz i co ty robisz i co ty robisz, że ty coraz jesteś fajniejsza, piękniejsza i tak dalej. Kochani, co ja robię? Tak szczerze, mi się wydaje, że nic nie robię.
Znaczy to
Nie stosuję żadnych diet, nie stosuję żadnych odżywek, eliksirów piękności i tak dalej związanych z tymi rzeczami. Ale co robię? Po prostu idę sobie drogą miłości, do szczęścia, do radości. Kochani, ja nigdy bym nie uwierzyła w to, że mając serce pełne miłości, można zmienić tak diametralnie swoje życie. I tu nie chodzi o to, że się zmienia, że ja teraz jestem bogata, mam podróże, cuda na kiju. Nie. W ogóle to jest dla mnie nieistotne. Oczywiście jestem podróżniczek, lubię się bawić, lubiłam się przemieszczać, ale to wszystko się dzieje tam w środku we mnie. I na początku, kiedy wchodziłam sobie na tą swoją drogę, kiedy słyszałam od wielu osób, Że wszystko ma się w sobie, że nie trzeba żadnych kursów, żadnych warsztatów kończyć i tak dalej. To ja sobie myślę, no kurczę, no jak nie można? Jak to możliwe, skoro ja przeżyłam tyle lat bez żadnych kursów, czytania książek i stałam jak kołek w przysłowiowym płocie. Ale teraz rozumiem doskonale te słowa. Teraz rozumiem, bo ja w dalszym ciągu nic nie czytam, a już dosyć dużo wiem i się nauczyłam, ale poprzez co? Poprzez doświadczanie, czyli poznawanie was, ludzi, gdziekolwiek się przemieszczam, bardziej się przyglądam, bardziej się skupiam na różnych rzeczach, bardziej słucham ludzi, bardziej sobie to obserwuję wszystko, bardziej się przyglądam temu naszemu światu, a przede wszystkim sobie się przyglądam, swoim reakcjom. I właśnie czasem jestem mile zaskoczona, bo dyskutując sobie z kimś z Facebooka, z moich znajomych i ktoś mi tam mówi, wiesz, w tej książce pisze to, a tam, a ja przeczytałam, to jest fajne, a przeczytaj sobie. I jak słyszy mnie, moje wypowiedzi, to mówi, ty wiesz co, to w tej książce jest, a to, co ty mówisz, to w tej. I ja się wtedy słodko uśmiecham, no i żartuję sobie, no widzisz, a ja nie przeczytałam książki, to samo wiem. Także doszłam do wniosku, że kto mówił, że mamy wszystko w sobie, to miał rację. Naprawdę wszystko mamy w sobie. Możemy robić cuda na kiju, możemy przywoływać różne sytuacje, możemy spełniać marzenia. Mi się kiedyś, kiedy 2 miesiące? Nie, to będzie 3 albo 4. Coś zmaterializowało tak na pstryk. Ja sobie coś pomyślałam, kochani, to się normalnie zadziało. Zresztą takie rzeczy się działy już wcześniej, zanim ja jeszcze byłam na tej ścieżce swojej rozwoju, bo też przyciągałam różne rzeczy, tylko wtedy nie wiedziałam, skąd to jest. Więc warto się rozwijać tam w środku. Warto się cały czas skupiać na sobie. Nie zajmować się, jak ja mówię, cudzym życiem, cudzymi sprawami, zaglądać tam za firankę, co u sąsiada, co u sąsiadki, ale zaglądać sobie tam do serducha. Zrobić te parę minut dziennie dla siebie przerwy, zanurzyć się w sobie w ciszy. I ja jestem wdzięczna, nie wiem komu, no bo to tak ciężko teraz, komu ja jestem za to wdzięczna? Komu? Początek mojej drogi był, czy ja sama weszłam, czy mi ktoś pomógł, czy to były anioły, czy to był Bóg. No ktoś mnie, kochani, poprowadził, ale nieważne, cokolwiek by to było, ktokolwiek mnie poprowadził. Ważne, że jestem już na właściwym miejscu i że teraz podążam właściwą drogą i zmierzam ku szczęściu, radości, miłości i ku Bogu. I mimo, że jestem taka szczęśliwa, kochani, radosna i wydaje mi się, że w sercu już mam tyle miłości, że mi się aż tam wylewa i oczywiście dzielę się z wami, to ciągle tak sobie myślę czasami, Boże, że jeszcze nie jestem godna, żeby Bóg był tak blisko mnie, może jest gdzieś tu w pobliżu, ale ciągle się lękam, że moje serce nie jest jeszcze takie, jak powinno być. Może jeszcze nie czas, żeby go zapraszać do mnie, chociaż ja jestem cały czas z Bogiem, cały czas. Ja zawsze zwracam się do Niego, jeżeli tylko miałam problem, albo nawet w szkole, czy egzamin, czy coś, to ja zawsze tam do góry, kochani. Nawet jak się nie nauczyłam, to liczyłam na <laughs> łut szczęścia i zawsze tam coś szepnęłam parę słów do góry. Także może większości z Was się wydaje, że już jestem taka fajna, energetyczna, taka pełna miłości, ale ja tak naprawdę czuję jeszcze niedosyt. I mi się wydaje, że nigdy nie będzie końca tego, tak? Że nigdy ja nie stanę któregoś dnia i powiem, wiecie co, to ja już mam wszystko, co mam, to już jest wszystko na maksa, ja już dziękuję za tą milość, bo mi już nic nie potrzeba. Kochani, każdy kolejny dzień, każdy miesiąc, każdy rok łapię się na tym, że ja chcę czegoś więcej, że ja chcę odczuwać to bardziej jeszcze. I jak porównam sobie do tyłu rok, dwa, trzy, to też mi się wtedy wydawało, że to już jest na maksa, ale to nie było na maksa. Teraz to tak jakby się podgłaszało radio, czy jakieś fale się podnosiły. Idę dalej, czuję więcej, czuję więcej, ale ciągle mi się wydaje, że to jeszcze nie to, że to nie jest to wszystko. Jestem przeświadczona, święcie przekonana, że jeszcze spotkają mnie niesamowite rzeczy, niesamowite doznania, że Bóg pozwoli mi przeżyć coś pięknego. Być może poznam niesamowitych ludzi na swojej drodze, a jest to moim marzeniem, bo cały czas osoby, jak ja mówię, niżej wibrujące troszeczkę, może się nie interesujące tymi rzeczami duchowymi, tak jak mówię, przyklejają się do mnie, ale ja bym się też chciała przykleić tak do kogoś, kto już jest tam wysoko, kto by mnie gdzieś poprowadził, kto by mi też coś pokazał, albo bym z kimś spędziła po prostu cudownie czas. I wiem, że tak się wydarzy, wiem, że jeszcze będę w pięknych miejscach z cudownymi ludźmi, że będę doświadczać tej miłości wspólnie, nie tylko sama sobie, tak jak tu jestem ciągle, mój aparat, rowerek i ja, ale że będzie nas dużo, dużo więcej, że ta moc, energia, ta miłość przepełni mnie znowu. Bardzo sobie bym tego życzyła. No i kochani, ja Wam też życzę doświadczania siebie, doświadczania miłości, zaprzyjaźnienia się z Panem Bogiem, naprawdę, bo my niby wiemy, że On jest, niby sobie wierzymy, niby tam wzdychniemy do Niego, ale tak naprawdę On cały czas jest na uboczu, tak? Nie oszukujmy się, cały czas u nas jest praca, dostatek, jakieś finanse, gadżety, dążenie za czymś, za tym ziemskim tutaj, co wszystko nas otacza, ziemskimi rzeczami, a naprawdę zapominamy troszeczkę o sercu, o duchowości, tak jak mówię, o aniołach, o Bogu.
O tym, co jest niewidzialne. I ważne jest to, żeby uwierzyć w to, co niewidzialne, bo jeżeli zaczniemy wierzyć w to, co niewidzialne, to zaczynają się dziać cuda w naszym życiu, zaczyna się jakby magia i my naprawdę nic nie robimy na siłę, a to wszystko się dzieje. Jakoś tak przyciągamy do siebie. No to ja Was, kochani, pozdrawiam, całuję, tulę i przyciągajcie wszystko, co najlepsze. Wszystko. Ale takie rzeczy, które Wam będą radować serce, kiedy Wasza dusza będzie spełniona, napełniona, a Wy będziecie się czuć, jakbyście żyli w dostatku, ale w dostatku tym duchownym. Kocham Was bardzo. Buziaczki.